Hejka, ogólnie zmieniałam odrobinkę domek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Więc zaczynamy. I to teraz będzie taki domek bardziej jaśniejszy. Tu jest tak. Idzie się tutaj tak. Tutaj jest tak. Lamp tutaj nie zmieniłam. To jest takie... Ale niedługo też trochę to zmienię, bo będę po prostu miała kolejny dodatek. Tutaj tak. Ej, czekajcie. O, tak, bo dalej nie mogę. Idziemy na następne piętro. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten domek. Tutaj urządziłam bardziej na taki biało-beżowy. Tak, coś w tym stylu. Więc to jest tak. Tutaj prawie się nic nie zmieniło, tylko chyba lampę zmieniłam. Tutaj ściany zmieniłam i tutaj te krzesełka. Bo Nela już ma prawie 5 latek. Tutaj jest pokój rodziców, w ogóle chyba się nie zmienił. Łazienka też. I tutaj pokój się zmienił, że tutaj półka i tutaj kolejne rzeczy. Idziemy na ostatnie piętro. Ogólnie patrzcie na to. I jedzie sobie winda taka. Ogólnie to jest trochę w sumie... Chyba wszyscy o tym wiedzą, ale nie wiem, dlaczego to pokazałam w sumie. <laughs> Okej, to jest tak, świeczkę dodałam. I tutaj zmieniłam. Tutaj w ogóle prawie się nic nie zmieniło. Niedługo szafę też zmienię, bo też będę miała nową. Ogólnie sorki, ale po prostu jeszcze za bardzo nie ozdobiłam tego. Ta śniadaniówka ma być na dole. Tak, tutaj ma więcej kosmetyków. Tutaj ma całą taką torbę. Tutaj ma rzeczy do nauki, jakieś książki, długopisy, ołówki. Tutaj ma jakieś sprzęty, karta, telefon. Tak. Tutaj ma komputer, bidony, popit, kosz. Tak to po prostu wygląda nasz domek. I pa!